Uczestniczka Tańca z Gwiazdami zdradziła cechy idealnego partnera. Po rozwodzie z Piotrem Żyłą buduje swoje życie na nowo. Justyna Żyła wkroczyła do show biznesu. Założyła własny kanał kulinarnego, prowadzi własny program Justyna Żyła. Pierzemy brudy do czysta. Potem zdecydowała się także na wzięła udział w Tańcu z Gwiazdami. W rozmowie z mediami przyznała, że na parkiecie toczy osobistą walkę ze swoimi słabościami i z kompleksami. Ostatnie miesiące są dla niej przełomowe. Czy w jej życiu nastąpi teraz życiowa rewolucja i znajdzie w nim miejsce na miłość? Justyna Żyła o miłości. Czy jest gotowa na związek? Jeszcze kilka miesięcy temu Justyna Żyła nie myślała o tym, by angażować się w nowy związek. Jest po rozwodzie, samodzielnie wychowuje dwójkę dzieci, dwanastoletniego Kubę i siedemletnią Karolinę. Na szczęście może liczyć zawsze na swoich najbliższych. Kropka. Nie ukrywam, że dostaję wiadomości. Na tę chwilę nie jestem tym zainteresowana. Mam swoje projekty i plany. A przede wszystkim wychowuję dwójkę moich wspaniałych dzieci i na tym chcę się skupić, mówiła w rozmowie z Party kropka P L. Czy teraz jest gotowa na miłość? W jednym z najnowszych wywiadów Justyna Żyła opowiedziała o cechach, które powinien posiadać jej wymarzony partner. Nie oznacza to, że blogerka jest w końcu otwarta na kolejną relację, chociaż jak sama przyznała, brakuje jej czasem męskiego wsparcia. Przecinek na pewno musiałby być zabawny, inteligentny, zorganizowany. Chyba tyle. Jeszcze dajmy sobie czas, powiedziała Superepresowi.